I tradycyjnie nie wiem, czy to się nagrywa, czy to się transmituje, nic nie wiem, bo się dopiero uczę, ale czytam książkę Feliksa Gwiżdża Dobrzy ludzie. Feliks Gwiżdż, Podhalanin, Piłsudczyk. Autor piosenki Przybyli ułani pod okienko. Cokolwiek sądzić o apoteozie wojny, to chyba piosenka jest udana, udatna. Druga część książki. Gdy do izby weszła Wikta ze skopcem mleka, Lejzuś miał ochotę wyjść, by z nią nie gadać, lecz Wikta postawiła skopiec na ławce tuż koło drzwi i tam stanęła. Lejzuś zaś nie miał ani odwagi, ani sił tak blisko koło niej przechodzić. Nic z tych krów nie porada wydoić, odezwała się najpierw Wikta. Dziś nawet krowy nie chcą być dojne, zauważył cichutko Lejzuś. O cóż ci zaś chodzi? Mnie o nic, dziwuję się ino ludziom, którym zawdy musi o coś chodzić. Nie dziwuj się za bardzo, świat by skapał bez nich. Byłby nareszcie porządek, odciął się Lejzuś. Ani nie porządkuj tak bardzo, bo porządek stoi nie takimi jak ty. Ho, ho, wiem o tem. Gdyby tak wszystka ludzie byli tacy jak ja... Matko Boska, przerwała mu Wikta. Dyć by nie było co zjeść ani włożyć na siebie. Słusznie, choć znowu dziwno mi, cemu to twój chłop chodził obszarpany i głodny. Pilnuj siebie, do mojego chłopa się nie wtrącaj. A zatem, nie wtrącający się do twojego chłopa, pytam. Co ty wyrabiasz z moim bratem, bo Cyprian mi brat? Milcz, syknęła Wikta. Obrałaś drogę łatwą na odpowiedź. Ty zaś obierasz drugi trudne, nie robię. Lejbuś spostrzegł nareszcie, że utarczka ta nie różni się już niczem od tylu dawniejszych, jałowych, nudnych i przebrzydłych. Chciał ją tedy zakończyć, ale tak, aby jego słowo było ostatnie. Czuł się głęboko draśnięty zarzutem nieróbstwa. Lenistwo moje, zaczął tedy, nie krzywdzi nikogo, a to jest grunt. Moje lenistwo więcej ma wagi, jak twoje harowanie od świtu do nocy. Moje lenistwo ściąga nawet łaskę boską na ten dom. A lejzy, oburzyła się Wikta. No, dyć kiebym był podobny do ciebie, zapalał się Lejzuś, miałabyś pół tej chałupy, sadziłabyś, siałabyś na moim gruncie? Kosilibyście moje łęgi? Przecie to wszystko tak, jak wasze. I nie wymawiam, że moje. Patrzcie, jaki dobrodziej, przedrzeźniała mu się Wikta. Naważ mu, postaw miskę pod nos, jak panu, a on będzie jeszcze wypominał. Cóż by to było z tego gruntu, jakby nikt na nim nie robił? Samo nie urośnie.
I wlekłaby się ta kłótnia chyba w nieskończoność, gdyby w tym momencie nie wszedł do izby zziajany od upału, znużony i zrezygnowany Cyprian, mąż Wikty, a brat Lejzusia, chłop setny, dobiegający w leciech czterdziestki, choć z wyglądu znacznie starszy. Za nim wsunął się prawie niepostrzeżenie znany Włóczykij i kręcinoga odrowąski, wygolony delikatnie, uśmiechnięty dziecinnie Florek. Ledwie wszedł, zobaczył i zauważył już wszystko. Pochwalony Jezus Chrystus! Witał się uprzejmie, a chytrze. Wikta ledwie raczyła go dostrzec, bąknęła mu jeno przez zęby na wieki i w te loty zwróciła się do męża. No, byłeś? Przydą? Był, przydą lada chwila. Cyprian odpowiadał bezbarwnie i smutno. Lejzuś snać szukał jakiejś treści dla siebie w tem zagadkowem pytaniu i odpowiedzi, gdyż wpatrzył się w twarze Cypriana i Wikty wzrokiem badawczym i czujnym. Zdawało mu się, że wpadł wreszcie na trop sprawców jego niepokoju i męki. Tak był już pewny, że to pytanie i odpowiedź była związana z jego niejasną, otaczającą go dokoła sprawą. Niby to zapraszał Florka, żeby usiadł, niby wypytywał się go, co słychać pod grapą, lecz bacznym okiem śledził przede wszystkim Wiktę. Florek zaś, chudoba i nędzarz, z gazdowską, szeroką miną pytał troskliwie o zdrowie i powodzenie wszystkich domowników. Lecz Wikta w okamgnieniu zbaczyła Florkowi, kim jest. Dawnoście tu byli, że się tak o nas rozpytujecie? A coż oni ci wadzą? Stanął w obronie Florka Cyprian. Bój się Boga, Wikta, gdzieś nie osa. Osa! Ech, co osa, to osa, dorzucił z rozkoszą Lejzuś. Przepytuje pięknie, zaczął uniżenie Florek, ale też oswojona. Diabła ta, machnął ręką Lejzuś. Uuu, to nie peć, skurczył się Florek. Inoś se ze mną nie poczynajcie, syczała Wikta, a Lejzuś jakby dosiadł karego konisia, dawał się już ponosić myślom i słowom. My z tobą skończyli, mówił, jeszcze cię na świecie nie było. Z czem tu poczynać, z czem, pytam. I nagle, jakby nigdy nic, zwrócił się do Florka. Robicie te koła? Koła, koła, sapała Wikta, wychodząc z mlekiem do komory. Lecz w izbie nikt już nie zwracał na nią uwagi i Cyprian jakoś pojaśniał, gdy mowa zeszła na nowy, wypieszczony przedmiot. Jakoż? Pytał Florka z istotną ciekawością. Będzie co z tych kół? Cicho ze, cicho ze, szeptał Florek tajemniczo. Juz, juz, ino, ino. E? Powiadom ci, zwrócił się Florek do Lejzusia. Jutro pewnie okroczę siedzenie, nogą raz, drugą dwa, raz, dwa, a koła idą, idą, lecą, lecą, mijają pola, lasy, wsie.
Florkowi stanęły radosne łzy w oczach. Chodził dokoła po izbie, naśladując zabawnie ruch kroku na rowerze. Powiadam wam, gwarzył w zachwyceniu, jakem uwidział tego pana w Dunajcu na kółkach. Jakem pomyślał, co to przecie za raj boski na ziemi, tak na tych kółkach mijać, mijać, lecieć. Kiedy wy zawdy to samo, przerwał mu Cyprian. Jako? Zapytał markotnie Florek. Gadacie, opowiadacie, a samej rzeczy nie powiecie. Rzecz sama to prawie nic, wypalił Florek, bo cóż, dwa kółka, siedzenie, łańcuch. To nic, ale samo pomyślenie, to je dopiero radość. Radość, nim człek ręką nie dotknie, westchnął Lejzuś. Florek jednak nie wiedział na pewne, co tu odpowiedzieć na taką rację. No, no, może być, wymamrotał niewyraźnie. To na nic, mówił Cyprian, co mi z radości, kiej jej nie trzymam w ręce. Ba, a cóż mi z radości, co nie ucieka, medytował Lejzuś. E, bracie, zwrócił się Cyprian do Lejzusia, tak ci się widzi. A ono życie... Co życie? Życie tak, jak ja chcę. Tak? Ho, ho, bracie. Niech ci ta Bóg nie da tej prawdy, którą mam ja. Jeszcześ nie za stary, młodszyś ode mnie. Jeszcze może przyjść czas, kiedy cię zaczną wyciągać z prawd twoich młodych, jak ze studni topielca. Wyratują cię na czas, wyratują. Albo ja ich, choć po prawdzie mówiąc, to by mi się nie chciało babrać z nikim. To też, a oni się pobabrają z tobą. Ostatnie słowa Cypriana znów zaniepokoiły Lejzusia do głębi. Nie znał jeszcze dokładnego ich znaczenia, lecz czuł już ich grozę straszliwą, ich mściwy upór. Przekonał się prawie, że Cyprian coś wie, coś kryje przed nim i byłby mu się może w tej chwili rzucił na szyję z błaganiem o prawdę, lecz przeszkadzała mu obecność Florka, który z umiarkowaną prostotą rozdziawiał gębę jak wrota i patrzał z jakimś przedziwnie słodkim niedowierzaniem w oczach to na Cypriana, to na Lejzusia. Moiście wy, zaczął wreszcie, już tak pięknie gwarzycie jak zambony. Nic za nic was nie rozumiem, boście tak z tych kółek zleźli na jakieś prawdy i zabaczyliście o rzeczy o sto ważniejszej. Zawdy tak bywa, ofuknął go Lejzuś. Oto idzie, prawił Flarek, Florek dalej prawie szeptem. Co byście mi też, Cyprianie, dali jeszcze jedno stare koło, bo tamto się ozsuło. Jutro pewnie pewniutko będzie próba.
Cóż bym wam nie dał? Dam. Ino tak zabierzcie, co by Wikta nie widziała. W Lejzusiu obudził się znów duch przekory. Ha! Zaczął się śmiać. Wikta, Wikta, cysarz! Bodaj, że cię Cyprian, aj, bodaj! Ha, ha. Śmiej się ciszej, co byś wnet nie płakał za głośno. Spokojnie i dobitnie odpowiedział mu na śmiech Cyprian. I tak to drugi śmiały krok Lejzusia zawisł znów w powietrzu. To czytałem ja, Artur Czesak. To był fragment książki Feliksa Gwiżdża Dobrzy ludzie, wydanej we Lwowie w roku tysiąc dziewięćset dwunastym. Dziękuję. Może kiedyś będzie ciąg dalszy.